22 marca każdego roku od 1992 roku obchodzony jest Światowy Dzień Wody.
Jakbyśmy chcieli wodę, która jest na kuli ziemskiej, zgromadzić w jednej kropli, to ta kropla miałaby 1400 km średnicy. A już woda słodka ma już 160 km średnicy. Czyli widzimy, jaka jest proporcja między wodą słoną na kuli ziemskiej, a wodą słodką. Po prostu wody słodkiej mamy bardzo mało.
To jest samo serce wodociągów, stacja wodociągowa centralna. To tutaj równo 120 lat temu, w 1899 roku Adolf Weisblatt uruchomił pierwsze w Lublinie współczesne ujęcie wody, które początkowo liczyło 3 studnie. Natomiast w 1929 roku amerykańskie Towarzystwo Ulen and Company uruchomiło również właśnie w tym miejscu pierwszą w Lublinie pompownię wody i dwukomorowy zbiornik wody. Ta stacja wodociągowa centralna, ona ma charakter historyczny, ale również jest to działająca wciąż stacja wodociągowa. To stąd woda rozprowadzana jest do samego centrum miasta, czyli mamy Stare Miasto, mamy Śródmieście.
W latach 90. obiekt przeszedł generalną modernizację. Zostały zamontowane nowoczesne filtry, które oddzielają żelazo od wody i mangan też od wody. Ponieważ 20% wody, którą my wydobywamy u nas w mieście, ma podwyższoną zawartość właśnie tych dwóch pierwiastków, żelaza i manganu. Lublin oparty jest wyłącznie na bazie wód głębinowych. Jeżeli ktoś by Państwu powiedział, że Lublin bierze z jakiegoś tam zbiornika otwartego, to oczywiście jest to nieprawda, czy tam z zalewu, to już w ogóle herezję. Bierzemy to ze studni głębinowych. Lublin leży na takiej dużej warstwie wodonośnej, ona aż sięga za Puławy i wydobywamy wodę z głębokości od 30 do 120 metrów. Z racji budowy geologicznej, czyli woda tutaj czerpana z pokładów kredowych, woda lubelska jest wodą twardą. Tą twardość to proszę rozumieć jako plus tej wody, a nie minus, ponieważ z twardością wody dostarczamy naszemu organizmowi tak zwane pierwiastki życia, czyli magnez dla naszego układu krwionośnego i wapń dla naszego układu kostnego. Lublin zaopatrywany jest poprzez 63 studnie głębinowe i też występują tak zwane studnie osiedlowe, które są rozłożone po mieście w Dużo jest na Lesemie, na Czechowie i te studnie osiedlowe wspomagają system wodociągowy miasta. Staramy się dostarczać do mieszkańców wodę bardzo dobrej jakości, tym bardziej, że wydobywamy wodę o parametrach zbliżonych, wręcz porównywalnych z wodą mineralną. Dlatego, już mam taką możliwość, to zachęcam mieszkańców Lublina do picia wody bezpośrednio z kranu, bez przegotowania, mimo tej twardości, bo twardość praktycznie to tylko do celów przemysłowych jest niewskazana, do celów konsumpcyjnych nie ma przeciwwskazań dla picia, tym bardziej, że woda nasza wodociągowa jest dużo, dużo tańsza niż zakup wody sklepowej butelkowanej.